Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj musimy zdjąć koc, bo prawdopodobnie będzie bardzo gorąco. Dlaczego? Czy jesteście znudzeni cały czas graniem tymi najlepszymi dekami? Jeśli tak, no to ten film jest dla was, bo dzisiaj chcę wam pokazać nieco zakurzonego bohatera, którego... Pff, którego nie widać wcale i który jest, powiedzmy, że średni, ale tak przyjemnie można nim odskoczyć od tej mety, od tych wszystkich najlepszych talii. Zapraszam widzowie na prezentację talii. Nie talii, tylko talii, tak. Słuchajcie, dzisiaj Leo, Leo Benha... Nie, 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 Leona, moi drodzy, słuchajcie, Leona. Czy ktoś w ogóle wie, kim jest Leona? Jeżeli nie, to już wam pokazuję, kim jest Leona. Leona to jest ta piękna pani. Cudowna, prawda? Niesamowita. Opiera się ona na brzasku. Ogólnie ta cała talia, można powiedzieć, że opiera się nasza na brzasku, ale jest tutaj też demacia, demacia dla wsparcia tego brzasku, ale o tym za chwilę. Zobaczmy, co ta Leona tutaj potrafi. Potrafi, jeżeli użyjecie brzasku, brzask, jak widzicie, jest tylko wtedy, gdy ten warunek zostanie zrealizowany, czyli pierwsza rzucona karta w konkretnej rundzie. Ogłuszamy przeciwnika. Następnie cztery brzaski później pojawia się taka Leona. I Leona już aktywuje, gdy zagrywamy brzask. Kolejny, kolejny, kolejny. I to tak działa niesamowite, to jest bardzo fajna sprawa. Tylko powiem wam szczerze, że ta Leona często jest zabijana, więc jest mały problem. Jeszcze tutaj warto wspomnieć, że yy, zamiennik Leony to jest e, taki buff, takie bardzo mocne wzmocnienie, no ale jak widzicie jest powolny za pięć punktów. No niełatwo teraz tego użyć, ale mimo wszystko mam nadzieję, że mi się uda. Kolejnym czempionem, który pojawił się w tej talii, ktoś sobie zdecydował, bo to nie jest moja talia, żeby nie było, widzowie, zerżnąłem bezczelnie z internetu. To jest Lucian. Lucian jest tutaj po to, żeby robił token ataku. Po co ten token ataku? Mam nadzieję, że uda mi się pokazać to w grze, ale jeżeli tego nie zrobię, to chcę, żebyście wiedzieli, że Lucian razem z Brzaskiem działa bardzo dobrze, bo wiecie, cały stół macie wybafowany, wzmocniony te, przez te wszystkie zaklęcia. No to pyk, co chcecie zrobić? Atakować jeszcze raz, drugi prawy sierpowy, tak jest widzowie, żeby pokonać przeciwnika. Jeżeli nie pamiętacie z poprzednich filmów, odcinków, pamiętajcie, że Luciana u mnie już było sporo. No to musimy zobaczyć, jak nasi sojusznicy giną lub ginie Senna. Senna faktycznie też pojawia się w tej talii, żeby ten Lucian jak najszybciej dostał awans, no bo niestety tego Luciana też łatwo tutaj zabić. Dlatego, moi drodzy, jest tutaj sporo zaklęć. Ja sobie pozwoliłem troszeczkę tutaj zmniejszyć ich liczbę z szesnastu na piętnaście i dodać jedną jednostkę za sześć punktów, bo mi jej bardzo brakowało. Ale dobrze, to już wiecie o tym, że troszeczkę ją zmodyfikowałem. Pierwsze zaklęcie, no przede wszystkim na dzisiejsze, można powiedzieć, talie, które mają agro, które zawsze tam ten jeden punkt ataku może wam uratować kartę i dzięki temu o tym, co cały czas mówię, jesteście w stanie zaatakować stołem pełnym kart, ale z brzaskiem. I działa wtedy to doskonale, więc chcecie, żeby te karty przeżyły. Więc przejdźmy sobie po szy- na szybkości po zaklęciach. Kolejne zaklęcie, które wam umożliwia Jakby uratowanie tej karty, zadanie dodatkowych obrażeń. No i przy okazji, bardzo ważna sprawa, bo tutaj nie mamy możliwości zablokowania nieuchwytnych jednostek, no to to zaklęcie jest do-, doskonałe. No, kolejne wzmocnienie, tym razem yy, zmrok przy dobraniu karty wtedy mamy. Bardzo okej, no bo działa to z brzaskiem, wiadomo widzowie, ale musicie wiedzieć jeszcze jedną rzecz. Tak, to zaklęcie jest bardzo ważne w tym deku, dlatego że zobaczycie, że po pewnych kil-, podejrzewam, że po pewnej, po pewnych tak kilku minutach zabraknie wam kart w ręce. No niestety, jest tutaj problem z tym dekiem, nie dobiera, nie ma tutaj możliwości jakoś złapania kolejnych kart, więc co się dzieje? No nie macie tych kart, więc to zaklęcie wam umożliwia po prostu rozwiązanie tego problemu. Pojedynek, no chcecie się pozbyć dobrych kart e, przeciwnika, no i przy okazji bardzo dobrze to działa z kradzieżą życia z tej karty, moi drodzy. Bo możecie maksymalnie dwa razy użyć tej karty w jednej rundzie z tamtym zaklęciem. Stun, brzask, nie muszę chyba tłumaczyć. Brzask, dodatkowe życie, bardzo okej sprawa, zwłaszcza do bronienia się, widzowie, tak jest. No, zjednoczenie sił chyba też nie muszę tłumaczyć, po prostu token ataku dodatkowy. Zmiażdżenie, bardzo przydatne, zobaczcie, znowu to wzmocnienie, znowu brzask, tak? Chcemy, żeby ta Leona awansowała jak najszybciej. Senna, jeżeli Lucian zginie, no to mamy plus jeden, jeden i podwójny atak. O tym już wspominałem, kradzież życia, nic specjalnego, zaklęcie już wiecie z Leony. No i oczywiście tutaj dodatkowy jegomość, który tworzy wam kartę dodatkową z brzaskiem. No zobaczcie, tych... Ja wam nawet pokażę, jaki problem jest z tym deckiem aktualnie. Taki jest problem z tym deckiem. Nie ma po prostu kart pod brzask. I to jest dopiero nowa karta, dlatego ten deck powstał prawdopodobnie, bo stworzono w końcu coś nowego z brzaskiem. Bo tak to posłucha, widzowie. No dobrze, zapraszam was na mecz. Yy, powiem szczerze, że raczej yy, matchupy są trudne, ale powiem też szczerze, że granie Leo sprawia mi dużo frajdy, bo to jest coś innego. Ten brzask faktycznie trzeba tutaj czasami nawet pomyśleć. Musicie się zastanowić, czy rzucić zaklęcie teraz, a może później. To wszystko odgrywa niebagatelne znaczenie w tym deku. Oczywiście spotykamy dzisiejszą kontrę, bardzo często spotykaną, tak, na Irelia Azira i nie tylko. Mamy bardzo fajne rozdanie, zobaczcie, bo tutaj uda się. To zaklęcie jest bardzo ok, dlatego że przeciwnik tutaj ma zaklęcie bijące za jeden, więc jest wszystko fajnie. Wyjmiemy tylko bardzo drogie zaklęcie, które teraz nam się nie przyda. Mamy zabicie, może się uda faktycznie kogoś tutaj załatwić. Zwłaszcza, że ta karta, moi drodzy, będzie mieć, wiecie co będzie mieć, prawda? No brzask, brzask i wtedy moglibyśmy zagrać dwa dwa. Przeciwnik jeszcze się zastanawia nad zmianami. Ten matchup, yy, właśnie, bardzo ważna sprawa, widzowie. Ja grałem, myślę, że tak około dziesięciu gier tym deckiem. Chciałem go wam pokazać z tego względu, że nikt nim nie gra. Więc to jest spora zaleta, nikt nie zna jego siły, a faktycznie, powiem szczerze, można przeciwników zaskoczyć tym zaklęciem. Ojeju, to zaklęcie drogie, to, to drogie, ale, ale bardzo silne.
Okej, spróbujmy, widzowie, zaatakować. Może przeciwnik nie ma tu karty, może się uda zaatakować za trzy punkty. A no zobaczcie, uda się. Jest i atak. Bardzo okej. Myślę, że spokojnie możemy tu spauzować, bo tak jak mówiłem, chciałbym tutaj wykorzystać te dwie karty. Tak jest, wykorzystamy te dwie karty, moi drodzy widzowie. Jeżeli tutaj pojawi się karta, spróbujemy ją zabić. Tak jest, spróbujemy ją zabić po prostu. Przeciwnik tutaj nie kontrował, więc spokojnie możemy zaatakować bardzo dobrym stołem. Bardzo dużo punktów zużył, a i tak nam tej karty nie zabił, więc jest bardzo dobra sytuacja, zwłaszcza że to jest już jedenaście punktów na Nexusie przeciwnika. Mamy dobre tempo. Fajne mamy połączenie, bo jest już, jak widzicie, Lucian Senna. Um, jesteśmy w stanie zabić tego nawet Brauma, więc to jest spoko. Możemy już sobie tutaj poświęcić yy, którąś z tych kart. cztery dwa ma Senna. Senna ma szybki atak na następną rundę. To byłaby całkiem dobra wymiana, zwłaszcza że zadziała nam tutaj pojedynek. Spróbujmy tak zagrać, widzowie.
Strażnicy światła nie boją się mroku.
Ma tarcza mym miecze. Pokaż, na co cię stać.
Spróbujmy tutaj zabić tego Brauma, widzowie. Nie blokujemy, bo tak jak mówiłem, chcemy mieć to zaklęcie pod brzask, które pozwoli nam zadać doskonałe obrażenie i włączyć brzask wszystkich pozostałych postaci. No zobaczcie, widzowie, skontrowaliśmy doskonale przeciwnika, tak? Duża liczba zaklęć pozwala wam, moi drodzy, świetnie kontrolować sytuację. Minus jest taki, że jeżeli nie dobierzecie dobrych kart, to jesteście w pupencji. No po prostu nie da się tutaj już y, odkuć sytuacji, tak? Wyobraźcie sobie sytuację, że gracie tylko i wyłącznie samymi zaklęciami. No nie da się wtedy na stole nic zrobić. Oj, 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 Fiora Shen. Na szczęście tutaj będzie, powiedzmy, że w miarę wyrównana sytuacja, bo możemy i my kontrolować przeciwnika zaklęciami, i no i przeciwnik może kontrolować nas. Oczywiście znowu wymieniamy to zaklęcie, jest bardzo drogie. Nie wiem, czy Senna nam aktualnej sytuacji się przyda. Oczywiście pojedynek może być bardzo przydatny na Fiorę. Spróbujemy, widzowie, to wygrać, ale obawiam się, że szykuje się naprawdę trudna, trudna rozgrywka. No i niestety, niefortunnie. Nie wiem czemu, widzowie, ale mam czasem wrażenie, że to zaklęcie dobiera się znacznie częściej niż powinno. Bardzo ciekawe to jest.
Moja wiara mnie chroni.
Fiora, trzy punkty, więc jeszcze się nie pojawi. Atakujemy, bo mamy darmowy atak. Przeciwnik tutaj zbiera na Fiorę, na dziewięćdziesiąt procent ta Fiora się teraz pojawi. Zobaczmy, widzowie, czy miałem rację.
Woda się zmienia, ale nigdy się nie rozpada.
Nie, nie pojawiła się Fiora. W porządku. Więc możemy jeszcze defensywnie zagrać tak, chociażby z tego względu, że cały czas mamy tutaj, jak widzicie. Okej, bardzo fajnie, że to tak wyszło, bo dzięki temu jesteśmy w stanie przeciwnika zablokować i będziemy mieć bardzo dużo punktów na zaklęcia, widzowie. Posta- tak, tak to po prostu zagram. Co tutaj rzuci przeciwnik, nie mam pojęcia, ale cały czas mamy dwa zaklęcia, więc to jest bardzo dobra sytuacja dla nas. No i mamy, powiedzmy, bardzo dobry moment na atak.
Ratunek od rzecznego ludu.
Przeciwnik oczywiście też ma bardzo dużo punktów, więc jak najbardziej jest w stanie nas skontrować.
Dwa światy, jedna równowaga.
Okej, też dużo punktów poświęcił. My na szczęście mamy dwa zaklęcia, a przeciwnik ewentualnie tylko jedno. Oczywiście chcemy już zaatakować, bo po pierwsze jesteśmy w stanie się nawet tutaj obronić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Natychmiast.
Postaramy się najpierw zrobić tak, widzowie. Bo tutaj o nieuchwytne jednostki się nie martwię. Chcemy uratować tę kartę, bo tak jak mówiłem, z Leoną, później tym zaklęciem bardzo to wszystko dobrze działa. Zostanie mu jeden punkt, ale pamiętajcie, ma jeszcze tutaj jakieś zaklęcie. Lepiej, żeby on zużył je najpierw. Okej, czyli wygląda to tak, nic na razie nie zrobimy, może coś rzuci, nie rzuca. Czekamy na Fiorę w takim razie, widzowie, bo Fiora pewnie zaraz się pojawi.
Lasy chronią swoich mieszkańców.
Opiekunie, nasze ziemie nas potrzebują.
Moglibyśmy, moglibyśmy widzowie, zaryzykować zabicie, um, zabicie Shena, ale chyba lepszym pomysłem będzie się rozstawienie po prostu na kolejną rundę z Lucianem i Senną i dlatego chyba tak zrobię, widzowie. Najpierw Senna, z tego względu, że on może mieć pojedynek, tak?
Strażnicy światła nie boją się mroku.
Bo pojedynek chcecie grać w tej talii.
O dwa kroki do przodu.
Pojawia się Fiora, to jest dla nas w miarę dobra wiadomość. Zobaczmy, jak on tutaj to rozegra.
Tak się stanie.
Zalać ich.
Ta karta jest dla nas e, ważniejsza, więc tutaj powinien złapać. Pojawia się Senna, łapana. Bardzo ciekawe.
Natura błogosławi swoich wyznawców.
Zaryzykujmy sobie, widzowie, chyba... E... Próba zabicia Shena była dobra. Zobaczmy, czy on uratuje tego Shena, bo mnie to bardzo zastanawia, widzowie.
Równowaga ci sprzyja.
Bardzo okej to wyszło, bo Shen i tak nie zagra tego. Fiora powinna być zabita. Wygląda to całkiem nie najgorzej. Czekałem, czekałem, bo spodziewałem się tego, że będzie chciał uratować tutaj swojego drugiego bohatera, bo bardzo mu się przyda. My tu mamy bardzo całkiem fajną wymianę.
Kształt przyjmą wody.
E, no nieszczęście dla nas ta karta jest tutaj bardzo silna. E, zostawmy sobie oczywiście punkty na, na zaklęcie, zwłaszcza że to zaklęcie mamy w ręku. Na razie sobie zagrajmy jeszcze, widzowie, bez... Pff, kradzież, kradzież życia, no jeszcze nie, nie, nie opłaca się, widzowie, nie opłaca się nam kradzież życia.
Osłaniam!
Powinność, poświęcenie.
Okej, jak widzimy, chcę tutaj zablokować Lucianem. No nasze karty nie są zbyt dobre, więc wydaje mi się, że musimy to spauzować. Mamy bardzo teraz słabą rękę, widzowie. Przeciwnik za to ma bardzo dobrą sytuację na stole. Szkoda, że tutaj nie udało się odblokować Luciana przez yy, zabicie z zimną krwią Senny. No i zobaczcie, ja nie jestem w stanie tego skontrować.
Podarunek od rzecznego ludu.
Przykro mi, tutaj niestety bardzo dużo się tego pojawia. Można było tutaj zagrać e, brzask, wtedy nie, nie bylibyśmy tak w plecy z punktami. No niedobrze to wygląda na razie, niedobrze, widzowie. Tutaj prawdopodobnie poleci bariera po to, żeby ta karta zadawała dużo bra. Okej, pojawia się kolejna karta. To nie jest dobra wiadomość.
Każdy musi chronić swych pobratymców.
No i ten matchup robi się dla nas bardzo trudny, no ale niestety tak to wygląda.
Moja tarcza należy do ciebie.
Zobaczcie, jakie gość ma rozdanie, prawda?
Są pod moją ochroną.
Tutaj dwie karty pod wzmacnianie, Shen już wzmocniony, ulepszony i jeszcze dodatkowo tutaj bariera dla Shena, żeby na pewno nie zginął. My za... natomiast mamy tylko trzy karty, widzowie, na tym. Leona z awansem, Leona z awansem, ale widzowie, co z tego, nie mamy Leony. Gdyby tutaj Leona się pojawiła w następnej rundzie, mamy zaklęcie i jest picuś glancuś tak zwany. I wtedy możemy coś tam ugrać.
Bić ich
Obrona i
Jeżeli teraz, widzowie, zablokuję piątką, to ta piątka prawdopodobnie zginie. Jesteśmy w stanie tutaj mm, oberwać. I widzicie, tutaj zobaczcie, jakie obrażenie, tu jeszcze będzie buff oczywiście. Spróbujmy zabić te karty. Ta karta jeszcze tak bardzo nie przeszkadza, tutaj użyjmy sobie kradzieży i spróbujmy uratować chociaż jedną kartę. Zobaczmy, czy chociaż nam się uda. Widz-, wy-, wydaje mi się, widzowie, że to jest przegrane, bo chcecie mieć te karty na stole, chcecie mieć te karty, żeby uruchomić ten, ten brzask, ale, ale my go nie uruchomimy. Jakby widzicie, nie do skontrowania. Możemy, widzowie, to poddać, żeby nie tracić e, czasu i po prostu zagrać sobie nexcika. Wydaje mi się, że to jest... Ale jeszcze może poczekajmy na Leonę.
Jaki kształt przyjmą wody?
Intruzi!
Podarunek od rzecznego ludu.
A oczywiście tutaj zagranie to nie miało żadnego sensu. My mamy dwa bezużyteczne zaklęcia aktualnie. Bo chcemy mieć te zaklęcia tylko wtedy, gdy mamy karty jednostki na stole. W tym wypadku nic tutaj nie pogramy sobie. I tak naprawdę, widzowie, od e, dwóch tur nie możemy nic sensownego zagrać.
Wojownicy Lachorakowie, oto nasz czas!
Pójdziemy za tobą aż po kres dnia!
Co z tego, że zagramy sobie tutaj zmrok? Ta jedna karta, zobaczcie, trzy karty.
Opiekunie, nasze ziemie nas potrzebują.
Jeszcze dwadzieścia cztery karty ma chłop. No nie wygląda to zbyt kolorowo.
Nie mam Leony, ale i tak spró- spróbujmy, widzowie, to zagrać. Jest tutaj negacja po stronie przeciwnika, ale to jest już i tak raczej G G. Zobaczcie, jak niewiele zabrakło, żeby jeszcze tutaj mieć e, fajny brzask, ale
Powitanie poprzez bitwę!
spróbujmy zabić jak najwięcej kart. Zabrakło nam na zaklęcie, za to przeciwnik ma całą rękę. To jest, widzowie, to jest przegrane.
Tarcze w górę!
Brak Leony. Tym razem zobaczcie, że to nasz przeciwnik kontrował jak, jak po maśle. No niestety, ale porównując barierę do brzasku, co mogę powiedzieć?
Prądy ściągną ich na dno.
Bariera jest coraz lepsza, widzicie to na tym przykładzie. Nie mamy tutaj wytrzymałości, żeby uratować tę kartę, przydałaby się bardzo, ale z drugiej strony, widzowie, tu jest bardzo dużo punktów, więc przeciwnik i tak to kończy w następnej rundzie. Może warto byłoby, wy, widzowie, wypróbować na przykład, nie wiem, bariera brzask, czy coś w ten deseń. Nie wiem, nie wiem, trudno mi teraz powiedzieć. Jak widzicie, po prostu sytuacja jest na stole tragiczna i to jest zwycięstwo przeciwnika. Zobaczcie, tu jeszcze bariera. Tej barier tutaj zagrane było multum, a my tych barier nie jesteśmy też w stanie kontrować. Tak jest, widzowie, zobaczcie, ile, ile chłop miał zaklęć, ma cały stół. To jest, to jest dokładnie ta sytuacja, jaką chcielibyśmy my mieć na stole. Ręka pełna zaklęć, no i oczywiście e, karty na stole. Ale niestety, bardzo trudny matchup, nie mieliśmy nawet najmniejszych szans, żeby tutaj wygrać. Próbujemy oczywiście dalej, widzowie, bo chciałbym chociaż dograć trzecią grę. E, chciałbym wygrać, żeby pokazać wam, że też czasem ten deck ma potencjał. Okej, bardzo ciekawa tutaj talia po stronie przeciwnika, chociażby z tego względu, że Vi jest niegrana. Także mamy dzisiaj takie zaku- pokurz- pokurzone, zakurzone postacie grane. Wydaje mi, widzowie, wydaje mi się, że będziemy sobie tutaj em, czekać aż do trzeciej tury. Tak jest, nie ma co rzucać.
Już tu jest? O, rany.
Nie, nie, nie ma, nie ma co tutaj, nie ma co tutaj grać. Nawet, widzowie, jeżeli spróbujemy tutaj zagrać e, słonecznego jastrzębia w następnej rundzie i ogłuszyć, to i tak pojawi się tutaj druga karta. Jestem tego na sto procent pewny, więc po prostu tutaj róbmy sobie, róbmy sobie przewagę zaklęć. Jest Leona, to jest fajna wiadomość. Szkoda, że tej Leony tutaj nie włączymy. W tym przypadku możemy się, widzowie, nawet pokusić o, o ogłuszenie tego Dravena. I próba tutaj zablokowania tej karty. Jeżeli tutaj będzie zero, no to raczej tego nie będziemy blokować. Ale tutaj z drugiej strony, jak widzicie, jest tutaj stun, bardzo dobry. Ten Draven by nam nie zabił tej karty. To jest zawsze mniej obrażeń. Pamiętajcie, że mamy tutaj kradzież życia. Ta kradzież życia tutaj może zrobić nam robotę na stole.
Kici, kici, tak, tak!
Tak jest, tutaj sobie nie pozwolimy, widzowie, bo... Bo ta karta przyda nam się później. Ale z drugiej strony mamy tak dużo punktów, że naprawdę zastanawiam się, czy by tego nie rzucić, bo jakby nie patrzeć, przeciwnik coś odrzuci. Spróbujmy. No niestety, miał kraba. Ale przynajmniej ma już mniej kart, to zawsze też jakaś dobra dla nas wiadomość. Tutaj nie stracimy tak dużo tego H P, wbrew pozorom. Tak jest. Na razie jest, na razie uważam, że jest jeszcze w porządku. Tak jest, kontynuujmy nasz plan tutaj rzucenia kart. Zobaczcie, świetna karta teraz.
Pierwsze światło pada na krainę.
Bo znowu możemy kogoś tutaj zabić. Tym razem ogłuszenie. Zobaczcie, mamy bardzo fajne tempo, bo w następnej rundzie albo rzucamy dwa, trzy, albo pięć. I, I dzięki temu, widzowie, tworzymy swoje karty na stole. Gorzej, jeżeli przeciwnik ma V. Jeżeli przeciwnik ma V, no to ona tam się stakuje, stakuje powoli i będzie niestety problemem dla nas. Bo jeżeli nas zaatakuje, no to te obrażenia będą naprawdę mocarne. Przeciwnik ma tutaj sporo teraz jeszcze zaklęć, a tutaj jak widzimy mogą być obrażenia, ale jedyna postać, która może blokować to ta, więc spróbujmy chociaż jedną kartą zaatakować. No i zobaczcie, udało się zaatakować. Przeciwnik teraz pewnie coś porzuci. Porozrzuca na stół, ale nie tym razem. Spróbujemy jeszcze raz tutaj ogłuszyć, ewentualnie damy... Okej, szybki atak bardzo. E, damy się zaatakować, bo nie musimy się bronić w tym przypadku. Przeciwnik mógłby jeszcze jakieś zaklęcie tutaj rzucać, co byłoby dla nas e, niefortunne. W następnej rundzie, zobaczcie, mamy Leonę z awansem. Jak, mi, jak dobrze mi się wydaje, dobrze mi się wydaje. To ogłuszenie rzuciłem tutaj tylko po to, żeby jeszcze Sennę sobie dorzucić na stół, którą możemy uratować. Wszystko jest pod kontrolą, widzowie. Tego zaklęcia oczywiście za szybko nie zagramy, ale zobaczcie, kolejny raz yy, promienie świtu są w naszej ręce. Nieprawdopodobna sytuacja, dlatego że no często, często tutaj ląduje. W naszych rękach to zaklęcie, taka magia. Okej, to nam jeszcze nie przeszkadza. Rzuć, kontynuujmy mój plan, widzowie. Nie mamy wyzwania.
Strażnicy światła nie boją się mroku.
Gdybyśmy mieli wyzwanie, to byśmy się pozbyli tych jednostek. A tak jak mówiłem, tu mamy tutaj za chwilę brzask, dobór ten, okej. Na razie to fajnie wygląda. Tu mogą polecieć jakieś wzmocnienie, to mnie nie martwi. Widzowie, możemy nawet sobie zagrać, słuchajcie, taki, takie ostre zagranie, bo mamy, zobaczcie, mamy stuny, mamy trzy stuny, widzowie. Plus mamy jeszcze taką kartę, w razie co. Ta karta poleci w następnej, a jeżeli zagram, słuchajcie, to, to i tak zagramy Leonę z awansem. Robimy to.
Wolałbym, żeby tutaj nas jakoś nie skontrował, bo dzięki temu, słuchajcie, moi drodzy, zagramy sobie bardzo fajnie zjednoczenie sił. I to zjednoczenie sił może zrobi nam robotę. Ja lubię tak agresywnie grać. Gdybym nie grał agresywnie, widzowie, pewnie pokusiłbym się o rzucenie piątki i zrobienie tego w następnej rundzie. Tak jest, widzowie. No niestety tutaj psuje nam przeciwnik e, sytuację. Niestety, więc e, ciśniemy dalej. Niech, niech zużyje punkty wszystkie na Sennę. Sennę, która będzie mieć szybki atak. Jinx tutaj nie ma, widzowie, więc jest całkiem sympatycznie. Odrzucenie kolejnych kart. Zostaje mu tylko jedna, widzowie. Senna przeżyje, to najważniejsze. Leona z awansem, superancko. Mamy dobór za chwilę kolejnej karty z brzaskiem w następnej rundzie. Tutaj zaraz będzie bardzo ładnie ogłuszenie, ogłuszenie, ogłuszenie. Tak jest, widzowie. Dokładnie o tym mówiłem. I dzięki temu, widzowie, sytuacja wygląda już na stole dużo lepiej. Jeden. Drugi. No i trzeci. I zobaczcie, widzowie, co by się nie działo, zaatakujemy. Dlatego tak bardzo, widzowie, chciałem tutaj jeszcze zagrać zjednoczenie sił. Jest tutaj próba zabicia, jak widzicie, jednej naszej karty, więc zaatakujemy sobie w ten sposób, bo tutaj będzie blok za blok, a po co mi strata takiej bardzo dobrej karty, widzowie? Bez sensu. Ale z drugiej strony... Yy... Blok, blok, blok. W sumie zaryzykujmy sobie. Pozwólmy sobie na pewne ryzyko. Tutaj najwyżej poleci blok. To jest pewne zabójstwo. Tutaj jest też bardzo dużo ataku. Bardzo dobrze, że się pozbywamy kart z nieuchwytnością. Bardzo to jest dobra wiadomość. Tak jak mówiłem, tak, tak jak poleci tutaj ten blok. Tutaj tylko jedna karta po stronie przeciwnika. Mamy tutaj bardzo fajną kartę w następnej rundzie. Dobrze, wydaje mi się, że to było w sumie warte zachodu.
Ciało było słabe, a teraz proszę.
Okej, już wiemy, że przeciwnik nie ma już nic w ręce.
Polecenia systemu.
My mamy za to bardzo dobre zaklęcie Zjednoczenie Sił.
Zwarty i gotowy.
E, nam się teraz aktualnie... Okej, mamy jeszcze jedno ogłuszenie, także genialnie. Genialnie, bo jesteśmy w stanie użyć pięć dwa. Oczywiście pięć dwa tutaj też możemy użyć. Możemy sobie też... E, pytanie, którego ogłuszy kolegę. E, ty kosztujesz dwa, więc Draven będzie ogłuszony, czy idealnie? Okej.
Dołącz do mnie, jeśli chcesz żyć.
Tak jest, widzowie. Świetnie. Jedno ogłuszenie.
Tryb bezpieczny wyłączony.
Drugie ogłuszenie. Przeciwnik nie ma za bardzo czym atakować.
Spróbujmy zagrać tak. I zaatakujemy e, widzowie go w tej rundzie przez e, zjednoczenie sił. Dlatego, że te dwie jednostki są ogłuszone, więc za bardzo kolega nie ma czym blokować. Nie wiem, jakie, jaką tutaj szykuje dla nas niespodziankę, ale przy, dobrej, przy dobrym obrocie spraw jesteśmy w stanie długo to skończyć.
Poczuj splendor słońca!
Tak jak mówiłem, widzowie, jest naprawdę bardzo fajna sprawa.
Czy można ulepszyć doskonałość?
Dobierzmy sobie jakąś kolejną kartę, widzowie, i nie bądźmy tak w plecy z punktami. Okej, bardzo fajna lokacja swoją drogą.
Ukosz się przed mocą słońca!
Bardzo fajna lokacja, zwłaszcza pod ten atak. No i co, widzowie? Jest tutaj zagrożenie dla naszej Leony. Więc e, zamiast e, kusić los, mamy bardzo dobre karty, widzowie. Przeciwnik ma tylko dwie karty. Zagrajmy sobie defensywnie. Nam się tutaj e, jakoś specjalnie nie śpieszy. Zabijamy mu kolejne karty. Jestem bardzo ciekawy, że to gra. Jestem, jestem ciekaw, jaką ma niespodziankę tutaj dla nas. Ale obawiam się, widzowie, że tutaj już jest e, dla niego sytuacja beznadziejna. To było ciekawe, widzowie. W sensie bardzo dobre zakończenie, myślę, myślę tego odcinka, bo plan, plan jak najbardziej wydaje mi się bardzo fajny na zagranie, bo tam po to było to zaklęcie, bo dobrze działałoby z Vi, Vi, która miałaby, jak widzicie, bardzo dużo punktów.
Wieczne światło dnia!
No ale przeciwnik, no niestety, brzask jest pod tym względem dobry, bo tak widzieliście, ogłuszaliśmy bardzo fajnie, myślę. To jest jedna bardzo ważna sprawa. Druga bardzo wa- ważna sprawa to to, że nasze jednostki ma- mają w miarę dużo życia, więc są w stanie Prowadzić dobre wymiany już na polu bitwy. Bronicie, zabijacie jednostkę, w następnej rundzie atakujecie pełnym stołem, tak? To było bardzo okej. Widzowie, oczywiście, jeżeli chcecie, no to poszukajcie kodu w opisie tego filmu i ja bardzo się cieszę, że mogłem zagrać Leo, bo to naprawdę dobre odświeżenie od tej mety, która polega tylko na graniu agro i Irelia jest co w co drugiej grze i później kontry są pewnie co w trzeciej, także e, bardzo przyjemnie mi się tym gra. Czasem jest niefortunnie, tak jak w drugiej grze, grze, no ale przynajmniej zobaczyliście, jakie wady ma ta talia. Zapraszam was bardzo serdecznie oczywiście na mojego Twitcha, pamiętajcie, streamuję dla was twitch kropka tv uszaak przez dwa a. No i zapraszam. Link oczywiście też w opisie. Trzymajcie się bardzo serdecznie. Jo!